Sponsorem audycji są Miejskie Wodociągi i Kanalizacja w Bydgoszczy.
Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Rozmów przy wodzie o wodzie. W ramach obchodów 120-lecia wodociągów bydgoskich powiemy dzisiaj sobie o tym, jak na przestrzeni lat zmieniała się jakość wody w bydgoskich kranach. Zapraszam do oglądania. A naszym gościem jest pan Stanisław Drzewiecki, prezes Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Bydgoszczy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Po jednym spotkaniu na żywo kolejny odcinek przechodzi do wersji zdalnej, niestety, ale cieszę się, że choć w tej formie możemy przeprowadzić kolejną rozmowę, zwłaszcza że nadal trwa jubileuszowy dla wodociągów rok 120-lecia. Rok mamy pandemiczny, ale może w związku z tym te obchody będą nieco rozciągnięte w czasie i będziemy mogli sobie bardzo szeroko omówić różne w związku z tym historyczne wątki związane z bydgoskimi wodociągami. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy, panie prezesie, o samej historii wodociągów, jak ta woda sukcesywnie docierała do coraz większej liczby bydgoszczan, a dziś chciałam poprosić, abyśmy porozmawiali o samej jakości wody. Bo to, że ona dziś jest tak doskonała w kranach bydgoszczan, dostępna o każdej porze, również w upalne dni, co wyróżnia Bydgoszcz na tle innych miast, że możemy ją pić prosto z kranu niemalże bez ograniczeń. Tak nie zawsze było, prawda? I chciałam zapytać się, jaka właśnie była więc ta droga bydgoskiej wody?
Ta droga była, można powiedzieć, falująca jak woda, bo mogliśmy sięgnąć do 1900 roku, kiedy te nowożytne wodociągi zaczęły działać, ale myślę, że jeszcze wcześniej, bo te pierwsze drewniane wodociągi, tak je nazwijmy, które powstały w 1523 roku, też na jakość wody zwracały uwagę, bo wtedy Rada Miasta Bydgoszczy też ustalała przepisy, które miały chronić jakość wody w rzece Brdzie, z której to bezpośrednio wodę do wodociągów pobierano. Nie najlepiej z tą jakością było, bo po 20 latach zmieniono źródło zasilania miasta w wodę, przeniesiono ujęcie wody do Doliny Pięciu Stawów, cały czas dzisiaj istniejącej, gdzie była bardzo czysta woda ze strumieni gromadzona w stawach. I z tego źródła doprowadzano wodę do miasta przez ponad 200 lat. Kwestia jakości była zawsze ważna. XIX wiek to był problem, bo miasto się rozwijało, może być to był taki trochę wyścig, falowanie źródła jakość i rozwój miasta i potrzeby miasta. XIX wiek, intensywny rozwój Bydgoszczy spowodował, że zaczęło brakować wody, zaczęło brakować przede wszystkim dobrej wody. Różne chaotyczne próby znalezienia dobrego zaopatrzenia miasta wody, dobrego źródła No nie dały rezultatu. Wiele lat dyskusji, o tym mówiliśmy. 1900 rok, kiedy to wybudowano i uruchomiono nowożytne wodociągi. Ujęcie wody w Lesie Gdańskim stało się źródłem zaopatrzenia miasta w wodę. Wody z wody podziemnej. Wtedy też zwracano uwagę nie tylko na ilość, ale też na jakość. Wtedy badano tą wodę również, badano ją pod względem fizykochemicznym, bakteriologicznym i ta jakość musiała być również zapewniona. I podobnie rozwój miasta, pierwsza, druga wojna światowa, wiemy tę historię. Jeżeli był harmonijny rozwój, dzisiaj byśmy powiedzieli zrównoważony, nie było problemu z ilością wody, ale też i z jakością. Po wojnie bardzo dynamiczny rozwój Bydgoszczy spowodował, że tej wody znowu zaczęło brakować. Co do ilości, ale też co do jakości. To był taki wyścig potrzeby, oczekiwania, a możliwości. 62 rok, budowa ujęcia wody na rzece Brdzie i próba rozwiązania tego problemu dała efekty na bardzo krótki czas. Lata 70., kolejna rozbudowa stacji, lata 80. Cały czas był problem z ilością i z jakością. Dopiero dekada 2000-2010 i możliwości techniczno-technologiczne, dostęp do techniki, do technologii z wolnego świata, ale przede wszystkim środki finansowe z Unii Europejskiej, bezzwrotna pomoc dla mieszkańców Bydgoszczy umożliwiły konsekwentne i bardzo profesjonalne rozwiązanie problemu jakości wody i ilości wody. I od tego czasu, 2010 roku, od grudnia, dokładnie możemy mówić, że Bydgoszcz ma zagwarantowaną jakość. Bydgoszczanie, dla nich przecież ta woda jest, mają zagwarantowaną ilość, jakość, ale niezawodność dostaw i to jest nam dane na wiele, wiele lat, myślimy, że nawet na 2-3 pokolenia.
Co zapoczątkowało tę zmianę, którą my dziś bezpośrednio odczuwamy?
Lata 90., jaki był bilans otwarcia. Jakość wody nie zawsze spełniała, często nie spełniała norm jakości wody do picia. Tej wody brakowało. 5% Bydgoszcza nie miało dostępu do wodociągu publicznego. Podobnie ze ściekami. Oczyszczaliśmy raptem 25% ścieków, reszta odprowadzana była do rzeki Brdy Wisły, w centrum miasta również bez oczyszczania.
To jest dziś nie do pomyślenia.
Niewyobrażalne.
Tak.
Tak? 15% Bydgoszcza nie miało dostępu do publicznej kanalizacji. Jak to się zaczęło? No, tak naprawdę zmiana nastąpiła na skutek zmian społeczno-gospodarczych, społeczno-politycznych w 1989 roku. To zapoczątkowało otwarcie Polski na Europę, na świat. Wtedy dowiedzieliśmy się ku zaskoczeniu, że oto na zachodzie można pić i pije się wodę z kranu, że nie ma problemu z brakiem wody. Dalej, że nie ma problemu ze ściekami, że rzeki są czyste, jeziora są czyste, nie to co u nas. I to dało świadomość, informacja, wiedza i świadomość Polaków, że my tego też chcemy. Na ile to były ważne oczekiwania, to przypomnę, bo mało o tym pamiętamy, że jednym z zobowiązań akcesyjnych, podpisanych zobowiązań w traktacie akcesyjnym było zobowiązanie rządu polskiego, że zapewni wszystkim Polakom w kranie wodę o jakości wody do picia i zapewni oczyszczanie wszystkich powstających ścieków do standardów, jakie obowiązują w Unii Europejskiej.
I to było to zobowiązanie, które konsekwentnie, jak mówiliśmy wielokrotnie, zrealizowaliśmy. Nie byłoby to możliwe bez tego otwarcia na Europę Zachodnią, na świat, co dało nam dostęp do techniki, technologii, ale też do maszyn, urządzeń i materiałów, ale przede wszystkim pomoc finansowa Unii Europejskiej, podatników Unii Europejskiej, którzy tak naprawdę sfinansowali w ponad 50% inwestycje, które nam tą jakość dzisiaj zapewniają.
I w związku z tymi możliwościami, które dała naszemu krajowi Unia Europejska, wystartowaliście Państwo z projektem. I był to, jak wiemy, projekt rewolucyjny. Ale dlaczego?
Tak, to było ponad 20 lat temu, ale pamiętam dokładnie, jak to było. Rozpoczęło się od spotkania z Europejskim Bankiem Odbudowy i Rozwoju, który zaproponował Bydgoszczy i innym miastom w Polsce pomoc w przeprowadzeniu projektu restrukturyzacji przedsiębiorstwa wodociągowego. Co to znaczy? Inaczej odnowa spółki, przede wszystkim inwestycje, ale też usprawnienie działania organizacji. My do tego projektu przystąpiliśmy, ale byliśmy też już gotowi, bo przypomnę, że miejskie wodociągi przygotowały, zleciły opracowanie generalnych programów rozbudowy systemu zaopatrzenia w wodę, systemu wodociągu, systemu kanalizacji, oczyszczania ścieków i systemu kanalizacji deszczowej. Te generalne programy opracowało nieistniejące już dzisiaj, szkoda, Biuro Projektu Budownictwa Komunalnego, w którym miałem przyjemność pracować. I na bazie tych programów te połączone siły, czyli umiejętności, wiedza bydgoskich inżynierów i umiejętności w zakresie finansowania architektury, finansowania projektów inwestycyjnych ze strony Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju dały bardzo dobry, wartościowy projekt, który został złożony do Komisji Europejskiej wraz z 10 innymi projektami z Polski w czerwcu 2000 roku. Były też 3 projekty z Litwy, co się okazało w wyniku bardzo profesjonalnej oceny przez specjalistów, ekspertów projektów w obszarze inżynierskim, w zakresie możliwości wykonania, w zakresie finansowania, ale też analiz ekonomicznych. Wszystkie te projekty zostały odrzucone jako nieprzygotowane właściwie. Jedynie projekt bydgoski uzyskał akceptację, bardzo wysokie noty. Byliśmy jako pierwszy projekt w czerwcu 2000 roku zatwierdzony do finansowania z programu jeszcze przedakcesyjnego ISPA, dofinansowania przez Komisję Europejską dla państw Europy Środkowo-Wschodniej. To się stało dla projektu właśnie bydgoskiego. Powiem jeszcze tak, że mieliśmy ogromną satysfakcję z tego, że nasz projekt później był wykorzystany jako wzór, jako dobry przykład, jako dobry szablon do korekty i weryfikacji 10 odrzuconych projektów, które pół roku później uzyskały akceptację Komisji Europejskiej, też były później realizowane. Takie były początki.
To były bardzo dobre początki. Można powiedzieć, że był to wzór i był to projekt przyjęty bez, można powiedzieć, bez żadnych wątpliwości przez Unię Europejską. W dodatku jeszcze można szybko dodać, że dwudziestolecie Państwo świętują tego sukcesu w tym roku.
Podsumowaliśmy, uznaliśmy to jedno z najważniejszych wydarzeń tak naprawdę w okresie 120 lat minionych. To było najważniejsze wydarzenie. Myślę, że właściwe będzie porównanie, że tak samo ważne, cenne i wartościowe dla mieszkańców, dla miasta Bydgoszczy, jak w ogóle pobudowanie wodociągu w 1900 roku z konsekwencjami korzyści dla mieszkańców i możliwości rozwoju miasta.
Panie prezesie, to powiedzmy może teraz, w czym tkwiła wyjątkowość tych projektów? Ja przypomnę tylko ich nazwy. Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny oraz Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny 2.
Siła i wartość projektu wynikała z metodologicznego podejścia, jeżeli chodzi o planowanie wielkości systemu wodociągów, systemu kanalizacji, zastosowanych metod inżynierskich, jeżeli chodzi o obliczenia technologiczne, obliczenia inżynierskie i projektowanie inżynierskie. Drugie, z właściwych metod planowania finansowego, a w szczególności planowania finansowania inwestycji. W efekcie powstał tak wartościowy projekt. Zakres projektu bardzo szeroki, nakreślony w owym programie ogólnym wodociągu, programie ogólnym kanalizacji był tak duży, tak szeroki, że podzieliliśmy go na dwie części. Pierwsza część to właśnie Bydgoski System Wodociągowo-Kanalizacyjny finansowany w ramach programu ISPA rok 2000 i drugi numer 2 z roku 2004 finansowany w ramach projektu Funduszu Spójności. Dopiero obydwa programy, bardzo szerokie, bardzo skomplikowane, dały efekt, o którym dzisiaj mówiłem. Te dwa programy, ich realizacja pozwoliła spełnić zobowiązania akcesyjne w zakresie jakości wody, oczyszczania ścieków, pozwoliła spełnić standardy jakości określone w dyrektywach unijnych dotyczących ścieków, dotyczących wody, dotyczących ochrony środowiska, dotyczących ochrony gleby. I stąd to całościowe, systemowe spojrzenie. Bydgoski projekt od samego początku widział te generalne cele. Nakreśliliśmy generalny plan rozbudowy systemu wodociągu, systemu kanalizacji w perspektywie 20-25 lat, 40-50 lat. Na podstawie tych generalnych planów zdefiniowaliśmy szczegółowe projekty ujęte w owych programach unijnych i konsekwentnie je zrealizowaliśmy, korzystając z dostępnej wtedy pomocy finansowej Unii Europejskiej i dało nam to osiągnięcie celów zdefiniowanych na początku programu i konsekwentnie je zrealizowaliśmy, spełniając owe dyrektywy unijne co do jakości wody i czystego środowiska.
A czy te cele, o których pan prezes wspomniał, czy one wszystkie były zrealizowane? Udało się to?
Podsumowanie realizacji programów zostało zawarte w raporcie końcowym, ocenionym pozytywnie przez jednostki centralne Warszawy, Ministerstwo Środowiska, Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, Ministerstwo Finansów, ale przede wszystkim przez Komisję Europejską, która zatwierdziła te raporty, rozliczyła końcową płatność, stwierdzając tym samym, że w Bydgoszczy w 100% zrealizowano zobowiązania akcesyjne. Też bardzo współczesna i niedawna informacja.
Komisja Europejska dokonała podsumowania zobowiązań akcesyjnych, dla których daty ustalono koniec 2015 roku. I takie podsumowanie przyszło do Polski, niestety nie do końca pozytywne. Okazuje się, że Bydgoszcz jako miasto w 100% zrealizowało zakładane wtedy cele, czyli zapewniliśmy jakość wody, jakości wody do picia, ale przede wszystkim w zakresie kanalizacji, jeżeli chodzi o zbieranie i oczyszczanie ścieków. W Bydgoszczy oczyszczamy ścieków od ponad 99,5% mieszkańców Bydgoszczy. To jest bardzo wysoki wskaźnik, bliski 100%. Taki był cel i ten cel został osiągnięty. To nie jest tak, że myśmy byli do samego początku przekonani w 100%, że to jest właściwa droga, że tak trzeba. Mieliśmy wątpliwości. Wynikało to z takiej prostej pokory. Po raz pierwszy otworzyliśmy się na świat. Przyjechali eksperci z Anglii, z Londynu, z Danii, inżynierowie, fachowcy doświadczeni. Byliśmy pełni pokory, czy to, co robimy, jest dobrze robione. Ja zapytałem nawet inżynierów z Danii, którzy przyjechali pomóc nam w zakresie rozwiązań inżynierskich i usłyszałem ku mojemu zaskoczeniu wtedy bardzo prostą odpowiedź. Proszę pana, my możemy się od was tylko uczyć. Nie jesteśmy w stanie poprawić niczego, co zrobiliście, zaprojektowaliście to od strony inżynierskiej rewelacyjnie, tylko realizować to, co zaprojektowaliście.
Ja przyznam szczerze, że spojrzałam do jednej z kilku przygotowanych przez wodociągi prezentacji i liczba tych efektów rzeczowych, w konsekwencji również ekologicznych, jest naprawdę bardzo imponująca. I chciałam teraz zapytać o te najważniejsze części projektu. Czy moglibyśmy krótko, choć wiem, że to trudne, wymienić kilka z nich?
Myślę, że należałoby wymienić cztery obszary naszych działań, które dały korzyści, które dzisiaj widzimy. Przede wszystkim budowa ujęcia sztucznej infiltracji na Czyżkówku i modernizacja stacji wodociągowej Czyżkówku. Niebywałe korzyści na dzisiaj i dla przyszłych pokoleń. Wszystkie duże miasta, a Bydgoszcz jest dużym miastem, są skazane na pobór wody powierzchniowej, najczęściej z rzek o jakości różnej, wody bardzo trudnej w uzdatnianiu, o zmiennych parametrach i ten problem my rozwiązaliśmy w sposób profesjonalny poprzez budowę ujęcia sztucznej infiltracji. Zastosowaliśmy tam bardzo innowacyjną technologię, która pozwoliła nam wodę powierzchniową zamienić na wodę podziemną, dodatkowo jeszcze ją uzdatnić, ulepszyć i dzisiaj mamy wodę o tak wysokich walorach jakościowych, o których bydgoszczanie doskonale wiedzą. Najbardziej cenna, najbardziej wartościowa część naszego projektu. Dalej oczywiście likwidacja wylotów ścieków do rzeki, budowa kolektorów zbiorczych, przepompowni ścieków, wodociągów tłocznych i przetłoczenie wszystkich powstających w Bydgoszczy ścieków na oczyszczalnię ścieków Forton, Kapuściska, aby tam skutecznie te ścieki oczyścić. Dalej część tego projektu ściekowego, modernizacja, rozbudowa oczyszczalni ścieków Fordoń. Bardzo ważne. Wszystkie ścieki, które na tą oczyszczalnię trafiają, są oczyszczane z zachowaniem bardzo wysokich reżimów technologicznych dyrektyw unijnych i to powiem przy wykorzystaniu przede wszystkim procesów naturalnych, biologicznych z niewielkim wykorzystaniem środków chemicznych. Bardzo ważną częścią tego projektu była budowa kanalizacji, która umożliwia podłączenie wszystkich wytwórców ścieków Bydgoszczy, w szczególności mieszkańców Bydgoszczy, aby uzyskać ten wysoki wskaźnik prowadzenia oczyszczania ścieków. Takim kluczowym elementem projektu dla oczyszczania ścieków była budowa instalacji do termicznego przekształcania osadów ściekowych. Była to też pionierska instalacja. My pokazaliśmy, jak można, jak należy problem utylizacji odpadów z oczyszczania ścieków, odpadów niebezpiecznych rozwiązać poprzez ich utylizację bardzo bezpieczną. Mało tego, z wykorzystaniem, z odzyskaniem energii zawartej w tych osadach. My wykorzystujemy tą energię w postaci biogazu najpierw do ogrzewania, do produkcji energii elektrycznej. Finalny proces suszenia i spalania pozwala zamienić ten neutralny osad w odpad zwykły, który może być wykorzystywany jako dodatek do betonów, do budownictwa drogowego czy innego. Bardzo ważny, bardzo cenny wartościowo pakiet tych naszych inwestycji. Równie ważna była modernizacja systemu dystrybucji wody. Bo cóż z tego, że na wyjściu ze stacji uzdatniania wody będziemy mieli jakość wody doskonałą, kiedy ona może i w przeszłości ulegała zanieczyszczeniu na drodze przepływu do klienta. Stąd renowacja wszystkich magistral wodociągowych, aby jakość wody była dostarczana do dzielnic identycznej jakości jak na wyjściu ze stacji uzdatniania wody. Dalej budowa sieci wodociągowej, która umożliwia podłączenie wszystkich bydgoszczan do miejskiego wodociągu, ale też wymiana wodociągu z azbestocementu. To jest trzeci pakiet, który w ramach tego projektu został zrealizowany. I czwarty, taki myślę na koniec, ważny, niezmiernie ważny, trzeba było posprzątać po sobie. Po tych kilkudziesięciu latach, kiedy dewastowaliśmy środowisko, korzystaliśmy z niego w sposób rabunkowy, czyli oczyszczenie rzeki Brdy, kanału bydgoskiego poprzez bagrowanie, dalej rekultywacja terenów po oczyszczalni ścieków pola irygacyjne, czy rekultywacja terenów po osadniku Łoskoń, to dało nam w efekcie doskonałej jakości wodę w rzece Brdzie, o czym mówiliśmy. Pierwsza, druga klasa czystości, ewenement nie tylko w skali kraju. Było w ramach tych dwóch programów 31 zadań. Łącznie 93 kontrakty zostały w Bydgoszczy zrealizowane w okresie 12 lat i to pokazuje skalę deficytu, jaki mieliśmy.
Tak.
To się często nazywa luką infrastrukturalną. W wymiarze finansowym to było ponad miliard złotych, aby uzyskać standardy jakości wody, jakości ścieków, takie jak na zachodzie, jakie my chcieliśmy mieć również w Polsce, w Bydgoszczy. To jest, myślę, miara tego, co przez te inwestycje, przez te lata osiągnęliśmy.
Niezwykle szerokie i wieloaspektowe działanie. Wydaje mi się, że z początku mieszkańcy Bydgoszczy mogli nie być świadomi zakresu tych działań porządkowych, modernizacyjnych.
Podobnie jak nie od razu poczuli bezpośrednie korzyści, ale czego nie zauważyli mieszkańcy, zauważyły instytucje zajmujące się wodą i ściekami i doceniły ten projekt już na etapie jego powstawania.
Bydgoszczanie też oczywiście zauważyli, dostrzegli, może nie od razu, korzyści ze zrealizowanych inwestycji. Natomiast tak naprawdę najistotniejsze na początku były oceny instytucji, które projekty akceptowały, finansowały, nadzorowały ich realizację, w szczególności Komisja Europejska. Mieliśmy ogromną satysfakcję, czytając list ze strony Komisji do rządu polskiego, w którym Komisja gratulowała rządowi polskiemu takiego projektu jak Bydgoszcz i życzyła sobie i Polsce, aby podobne projekty trafiały z Polski również inne pozostałe. Został przez Komisję Europejską oceniony jako projekt najbardziej kompleksowy, bo analizował, rozwiązywał problemy od kropli wody na ujęciu wody, poprzez jej uzdatnianie, dystrybucję, później jako ściek, dystrybucję na oczyszczalnię ścieków, oczyszczanie, utylizację osadów ściekowych. Wszystkie elementy systemu zostały przeanalizowane, rozbudowane, zmodernizowane albo wymienione na nowe i dopiero efekt synergii, efekt całościowego działania widzimy dzisiaj w postaci właśnie tej jakości. Dalej oczywiście ocena jednostek centralnych, my tak to nazywamy, czyli Narodowy Fundusz oczywiście w pierwszej kolejności. Ogromna pomoc i wsparcie Ministerstwo Środowiska, Ministerstwo Rozwoju Regionalnego czy Ministerstwo Finansów. Wszystkie te instytucje po drodze te nasze projekty prowadziły, monitorowały, nadzorowały, weryfikowały różnego rodzaju wnioski i w efekcie wszystkie te instytucje na koniec nasz raport końcowy oceniły też pozytywnie działania naszego projektu. Nasz projekt, ten pierwszy, ten ispowski z 2000 roku, był w pierwszych latach wykorzystywany jako wzorcowy dla innych projektów, bo okazuje się, że tak się zabraliśmy do pracy w Bydgoszczy, prawda, starając się tę pracę wykonać jak najlepiej tylko potrafimy, korzystając oczywiście z pomocy Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, bo to jest ważne, że te nasze rozwiązania w zakresie projektów czy w zakresie procedur okazałyby się na tyle ważne, żeby wykorzystywane również dla innych projektów. To jest bardzo cenne, bardzo ważne, bo chodzi o to, żeby wszyscy najlepiej podobne projekty, podobne efekty z tych projektów mogli mieć u siebie. Szczególnie cenna dla nas jest ocena Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, który podobny projekt proponował 8 miastom w Polsce i tylko w Bydgoszczy taki projekt z pomocą Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju został zrealizowany konsekwentnie w 100%. Pamiętam oceny dyrektorów z Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, którzy odwiedzili Bydgoszcz, oceniali nasz projekt, było ich 21, że to były najlepiej wydane pieniądze Bydgoszczy, najbardziej efektywnie wydane pieniądze, ale dalej szczególnie cenne było to, że równolegle z inwestycjami wodociągi przeprowadziły proces restrukturyzacji, może powiedzmy odnowy wodociągów jako organizacji. Bo nie sztuką jest wydać pieniądze na inwestycje, ale ważne jest, żeby przedsiębiorstwo, organizacja, która zarządza tą infrastrukturą, Działała sprawnie, efektywnie, nowocześnie, żeby maksymalizować korzyści dla mieszkańców. I to przez EBOR ten projekt bydgoski był traktowany jako projekt wzorcowy dla innych. Dla nas też były bardzo ważne oceny tych, którzy nas odwiedzali i pytali, jak takie projekty się przygotowuje, jak takie projekty się realizuje. Mieliśmy bardzo wiele wizyt z miast z Ukrainy, z Kazachstanu, z Indii, z Rumunii. Mieliśmy niebywałą okazję przekazywać nasze doświadczenia i satysfakcję z ocen i z tego, jak właśnie nasi koledzy, bo to byli wodociągowcy najczęściej, samorządowcy.
Jednym z efektów, może i najważniejszym, panie prezesie, wśród tych wszystkich, które pan wymienił, jest to, że odkręcamy kran i mamy możliwość napicia się czystej, zdatnej do picia wody, świetnej jakości. I chciałam jeszcze raz skorzystać z możliwości tego, że rozmawiamy, że oglądają nas bydgoszczanie i powiedzmy im, bo ciągle jeszcze możemy z tą wiedzą dotrzeć do szerszej publiczności, co wyróżnia tę naszą wodę bydgoską.
Jakość. O jakości, o walorach wody wodociągowej decyduje ilość zawartych soli mineralnych. Im więcej soli mineralnych, tym jakość wody jest lepsza. Woda i jej jakość ma ogromny wpływ na nasze zdrowie. My mamy w Bydgoszczy to szczęście, że mamy wodę z ujęcia w Lesie Gdańskim o bardzo dużej zawartości soli mineralnych. Woda ta jest klasyfikowana jako woda o średnim poziomie mineralizacji. Mamy też wodę z Ciszkówka o niskim poziomie mineralizacji, ale wodę o bardzo dobrej jakości. W efekcie bydgoszczanie otrzymują wodę o bardzo dużych walorach zdrowotnych, zawierających pierwiastki, sole bardzo ważne, niezbędne dla naszego zdrowia, w szczególności duże ilości wapnia i magnesu. To pierwiastki budulcowe, które odpowiadają za regulację ciśnienia krwi, ciśnienia osmotycznego krwi, za regulację układu nerwowego. Potas, bardzo ważny wpływ na pobudliwość naszych nerwów. Lit, pierwiastek, można by powiedzieć, egzotyczny, stosowany w preparatach, które poprawiają nasz nastrój, wpływają na dobre samopoczucie, są stosowane w leczeniu depresji. Czy stront, który jest używany, jako sole oczywiście, do leczenia chorób układu kostnego. Te sole mineralne w bydgoskiej wodzie mamy na co dzień, mamy je w kranie. To jest ogromna wartość. To tak naprawdę, można powiedzieć, podsumowanie, wszelkie oceny należy sprowadzić do tego, że mamy wodę o jakości wody do picia. Mało tego, mamy wodę o bardzo wysokich walorach zdrowotnych, w sposób ciągły dostarczaną, niezagrożoną co do jakości, co do ilości. I z tego się powinniśmy cieszyć i się cieszymy, bo mamy świadomość tej wody, jej walorów. Badamy, oceniamy, pytamy mieszkańców Bydgoszczy, jak oceniają jakość wody. Okazuje się, ostatnie badania ankietowe pokazało, że ponad 60% bydgoszczan pije wodę z kranu. Ponad 80% ma świadomość jakości walorów zdrowotnych tej wody. To jest naprawdę ogromny postęp. Zaczynaliśmy od poziomu kilkunastu procent akceptacji wody już po zakończonych inwestycjach w 2010 roku.
Wspomniał Pan prezes o badaniach, to jeszcze na koniec tylko, ponieważ te pytania w okresie pandemii padają najczęściej. Woda bydgoska jest również regularnie badana.
Tak, ta jakość nie jest dana raz na zawsze, nie to, że uzyskaliśmy, ona już jest. Na tą jakość pracujemy codziennie. Te procesy uzdatniania są bardzo skomplikowane, wymagają pilnowania reżimów technologicznych. To nie są rzeczy ustawione raz na zawsze. Technolog nadzoruje codziennie proces technologiczny uzdatniania wody, czy to w Lesie Gdańskim, czy w szczególności na Czyżkówku, i dokonuje stosownych korekt, aby zagwarantować tą jakość wody. Dalej, żeby tą jakość kontrolować, mieć na nią wpływ i ją gwarantować, trzeba kontrolować tą jakość. My kontrolujemy dzień w dzień jakość wody w ponad 200 punktach na samej sieci wodociągowej w Bydgoszczy, po to, żeby zagwarantować jakość wody u naszego klienta. Wykonujemy dzień w dzień ogromną ilość czynności, w szczególności płukania sieci, kontroli jakości wody, zmiany reżimu płukania wody w sieci, aby zapewnić codziennie, w każdej chwili tą doskonałą jakość wody w kranie. Kontrola jakości przez laboratorium w Bydgoskim Wodociągu, laboratorium akredytowane, czyli o wysokim poziomie wiarygodności co do jakości oznaczeń, też jest weryfikowana i kontrolowana przez Inspekcję Sanitarną, która również prowadzi nadzór i monitoring nad jakością wody.
Panie prezesie, pozostaje mi w takim razie zachęcić Pana na koniec do zrobienia naszego symbolicznego łyku bydgoskiej wody. I Państwa również stale zachęcamy do picia kranówki, nie tylko ze względów na te wszystkie walory, które nasza bydgoska woda zawiera, ale również wspomnijmy o tym, że nie generujemy kolejnych plastikowych śmieci. Jest to w pełni ekologiczne podejście. Bardzo dziękuję, Panie Prezesie, za ogrom tych informacji i wiedzy. Dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo.